Hej, witam Was. Dzisiaj na moim kanale będzie gościł prezydent Jackson I, czyli klasyk gatunku. Co mamy na panelu przed nim? Więc tak, mamy głośność, squelch, przełącznik modulacji, przełącznik band, dostrajanie, RF gain i mic gain. Mamy jeszcze przełączniki, a właściwie takie wciskane przełączniki. Jest tutaj miernik taki jakby modulacji, filtr NBA-NL plus 10 i włączany i wyłączany Roger. Oczywiście jeszcze mamy przełącznik kanałów i dioda RX TX. I co ciekawe, jest to Jackson pierwszy, który ma 5 czterdziestek. Jest pięcioczterdziestkowy, czyli to jest dość stare radio. Na pewno ma swoje lata. No dobra, to tak wygląda front panel. Zaraz pokażę Wam wnętrze. A tak prezentuje się wnętrze tego radia. No, dużo tu elementów nie ma, albo może jest dużo, więc tak. Tu znajduje się synteza częstotliwości, generator VCO, wyjściowy mieszacz, wyjściowe obwody, stopień taki predriver, driver, końcówka mocy, układy dopasowania, filtr dolnoprzepustowy, wyjście antenowe. Tu praktycznie mamy wzmacniacz mocy audio, stabilizację napięcia, tu mamy wzmacniacz taki preamp mikrofonowy, tutaj mamy gdzieś generator BFO, tutaj mamy generator od shiftów do VFO, filtr do SSB i co ciekawe filtr tylko i wyłącznie do FM-u. No bo to radio ma tak zrobione, że tor AM-owy przechodzi przez filtr od SSB. No, kto co lubi. Dla mnie to trochę za wąsko. Dobra, tak właśnie prezentuje się wnętrze tego radia. Widać, że jest bardzo zadbane i nikt tutaj nie ingerował. Bardzo fajnie. Więc będzie co pokazać. I co najlepsze, oryginalny tranzystor mocy, czyli MRF 477. Zobaczymy, jaka będzie moc wyjściowa, ale chyba nie w tym odcinku, bo w tym odcinku chcę Wam pokazać strojenie i sprawdzenie odbiornika Prezydent Jackson pierwszy.
No dobra, radio posiada praktycznie 5 czterdziestek, więc trzeba zadać sobie pytanie, w jaki sposób są realizowane obwody wejściowe przed pierwszym mieszaczem wraz z wejściowym wzmacniaczem, przed wzmacniaczem. Ano właśnie w tym radiu, podobnie jak w Alanie 8.7, obwody wejściowe nie są współbieżnie przestrajane, są ustawiane na stałe, więc trzeba by było jakoś zestroić obwody wejściowe. Obwody wejściowe zestroimy metodą wobuloskopową. Zaraz Wam to pokażę. Już mam aparaturę pomiarową wpiętą w obwody wejściowe. Wyświetla się charakterystyka amplitudowa do pierwszego mieszacza. Więc tak, już wykreśla się nam charakterystyka amplitudowa obwodów wejściowych do pierwszego mieszacza. I tak, zobaczcie, dziwnie to jest zestrojone. Pierwszy marker 26 MHz, drugi marker 27, trzeci 28 MHz, a czwórką będziemy sobie jeździli. I zobaczcie, jeden taki główny rezonans mamy na 27 200, czyli można się było tego spodziewać. Na pewno już nie jedna osoba to ruszała. I drugi rezonans mamy na częstotliwości około 24 750. No i teraz moje pytanie, czy to radio odbiera częstotliwość 24 750? No raczej nie odbiera. Dobra, teraz spróbuję dostroić obwody wejściowe. Zobaczę, czy uda się zestroić je podobnie jak w Alanie 8.7.
Jest trochę zabawy w strojeniu. Jeszcze zaraz wyłączę. Spróbuję to jeszcze lepiej dostroić. Stawię, żeby było ładnie na środku. I spróbujemy zestroić od 26 do 28 MHz obwody wejściowe w tym radiu. Dobra, pobawiłem się trochę i udało mi się to zestroić. I tak. Pierwszy marker 26 MHz, drugi 27, trzeci 28 MHz. Tak są zestrojone obwody wejściowe w tym radiu. Jest to President Jackson pierwszy, czyli pierwszy etap, ten najważniejszy, zestrojenie obwodów wejściowych za nami. Dobra, teraz będziemy dostrajać tor pośredniej częstotliwości. Mamy do zestrojenia dwa filtry. 1,6 mikrowolta na wejście odbiornika. Mamy na wyjściu odbiornika 1 kHz. No to patrzymy, co się będzie działo. Pierwszy, I jeszcze drugi zostaje. No, praktycznie tyle. Dobrze było zestrojone. Jedynie tylko co obwody wejściowe trochę nie tak. Poza tym tor pośredniej częstotliwości jest zestrojony, właściwie dobrze był zestrojony. Teraz jeszcze zestroimy sobie demodulator FM, czyli 2,5 kHz dewiacji na wejście odbiornika 1 kHz. Na wyjściu odbiornika już mamy sygnał. No to dostrajamy. Prawie, że też było dobrze, minimalnie dało się lepiej to zestroić. Praktycznie już tor odbiorczy, pośrednia i demodulator. Jeszcze zostaje tylko skalibrowanie S-metra i sprawdzenie. O, to będzie dobre. Skalibrujemy S-meter na S9 na 50 mikrowoltów i będziemy zjeżdżali co 6 decybeli. No to obserwujcie S-meter. Teraz powinien tam pokazywać mniej więcej S9. O, a teraz będę jechał, czyli 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 S-ów. Jedziemy do góry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. S9. Sprawdzimy jeszcze sobie skalę plus 10. Skalę do góry, czyli tak, plus 10, plus 20, plus 30, plus 40, plus 50, plus 60.
50, 40, 30, 20, 10 i S9. Tak prezentuje się S-meter w prezydencie Jacksonie pierwszym. No dobra, skoro odbiornik mamy już zestrojony, przydałoby się go sprawdzić, więc tak. Więc jedziemy. Podstawowy kanał, raczej 20 kanał podstawowa 40, czułość na poziomie pół mikrowolta przy 20 decybelach SINAD. 20 kanał raz w prawo, czy nie, 20 kanał raz w lewo, czyli 26756, 26750, pół mikrowolta przy ponad 20 decybelach SINAD, 21 decybeli SINAD. I teraz 20 kanał dwa razy w lewo, czułość na poziomie pół mikrowolta przy 20 decybelach SINAD. Teraz 20 kanał raz w prawo, czyli 27650, czułość na poziomie pół mikrowolta przy 20 decybelach SINAD. I teraz 20 kanał dwa razy w prawo, czyli 27100, czułość na poziomie pół mikrowolta przy 20 decybelach SINAD, czyli mniej więcej odbiornik utrzymuje pół mikrowolta przy 20 decybelach SINAD. Ale najciekawsze jest to, że mamy duży rozjazd na częstotliwości referencyjnej. Czekajcie. Zobaczcie, częstotliwość audio 1 kHz, a przejdę, jest 61 Hz. Spory rozjazd między czterdziestkami, czyli widać, że częstotliwość referencyjna syntezy nie jest idealnie równo 10 240. Trzeba będzie coś z tym pomyśleć, coś z tym zrobić. Ale dobra, na tą chwilę odbiornik mamy zestrojony i sprawdzony.
Czyli tak, został zestrojony i sprawdzony nadajnik, zestrojone obwody wejściowe przed pierwszym mieszaczem, zestrojony tor pośredniej częstotliwości, zestrojony demodulator FM, ustawiony S-meter i sprawdzony. To tyle w tej części tego odcinka, czyli strojenie plus sprawdzenie odbiornika President Jackson pierwszy. Pół mikrowolta przy 20 dB SINAD jest dobrze. Do następnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć. Daniel Mszczonów. Pozdrawiam Was.